Trump ponownie miesza w świecie i to bardziej, niż myślisz. Po akcji USA w Wenezueli z zatrzymaniem Nicolasa Maduro świat mówi o największym przetasowaniu geopolitycznym od lat. Europa nie potrafi zdecydować, czy bronić prawa międzynarodowego, czy układać się ze Stanami Zjednoczonymi. Trump nie wyklucza kolejnych działań, wspomniał o Kubie, Kolumbii i nawet o Grenlandii. A jak wygląda sprawa z Grenlandią? Trump już wspominał od początku swojej kandydatury i kadencji tej, że jest zainteresowany Grenlandią. Publicznie zasugerował po akcji z Wenezuelą, że Stany Zjednoczone absolutnie potrzebują Grenlandii i że USA mogłoby przejąć bądź dostać w przyszłości, tłumacząc to względami bezpieczeństwa narodowego i rywalizacją m.in. z Rosjami czy Chinami. Trump nawet mianował specjalnego wysłannika Stanów Zjednoczonych do Grenlandii, czyli Jeffa Landry'ego, co tylko wzmocniło dyskusję o tym, jak poważne są te plany. Premier Danii, czyli Mette Frederiksen, odpowiedziała również, mianowicie, że USA nie mają prawa anektować ich terytorium, ponieważ jest to część Królestwa Danii i wezwała Trumpa do zaprzestania gróźb. Na to Francja i inne państwa europejskie podkreślają, że te terytoria suwerennych krajów nie mogą być zmieniane siłą. Grenlandia leży. I dlaczego Grenlandia jest tak ważnym miejscem dla Stanów Zjednoczonych? Leży w kluczowym geograficznie rejonie, bo jest to Arktyka blisko Europy oraz Rosji. Ma ogromne zasoby surowców, w tym metale ziem rzadkich, które mają znaczenie oczywiście strategiczne. A Trump twierdzi, że kontrola nad Grenlandią może zwiększyć bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych. I jeszcze dodatkowo, dlaczego Grenlandia powinna zostać duńska? Ludzie z Grenlandii i ich liderzy nie chcą być częścią USA i chcą sami decydować o swojej przyszłości, a aż 85% mieszkańców sprzeciwiło się dołączeniu do Stanów Zjednoczonych w poprzednich badaniach opinii. To część szerszej strategii Trumpa, który pokazuje, że w jego wizji USA mają grać bardziej aktywną i mocarstwową rolę nie tylko w Ameryce Łacińskiej czy w Ameryce, jak między innymi w Wenezueli, ale również na północy i w rejonie Arktyki, gdzie rośnie rywalizacja z Chinami czy z Rosją. To część nowej strategii USA. Broń, wpływy i przewaga nad rywalami, w tym Chinami i Rosją. To dopiero początek. Świat w 2026 roku może wyglądać zupełnie inaczej. Nawet już doszło do takiej paranoi, że historyk brytyjski nie pyta czy, tylko kiedy rozpocznie się trzecia wojna światowa. Zostaw follow, żeby być na bieżąco.